Są miejsca, którymi miasto Świnoujście chętnie chwali się w folderach reklamowych, jednak są też takie, o których niechętnie wspomina. Mieszkańcy ulic Sołtana i Ludzi Morza, mieszkający tuż pod nosem terenów portowych, napisali petycję do prezydenta Janusza Żmurkiewicza.
Jesteśmy w takiej desperacji, może w ten sposób powiem, że każde rozwiązanie, jakiekolwiek, byłoby dla nas dobre. Czyli przeniesienie nas w inne miejsce lub y, zrobienie czegokolwiek. Y, to, co dzieje się na dzień dzisiaj, dzisiaj w sumie to latami się dzieje. Y, uciążliwość planu zagospodarowania przestrzennego nam dopiekła w ten sposób, że nie mogliśmy, niemoż, niemożliwe było remontowanie tych mieszkań. Nie uzyskiwaliśmy, nie uzyskiwaliśmy zgody na remonty, które wymagały zezwolenia na budowę. Także raczej skoncentrowaliśmy się na planie zagospodarowania przestrzennego, ale na dzień dzisiejszy, widząc to, co się dzieje wokół, czyli rozbudowa portów, dalsze plany, oczywiście, jak pan Czajka wspomniał, jesteśmy także uciążliwi dla, uciążliwi dla przemysłu, który jest wokół nas. Także i my, będąc tam, i porty, i, i inne zakłady pracy, no, jest to raczej sprzeczne ze wszystkim.
Kiedyś był tu hotel robotniczy, upadające przedsiębiorstwo połowów dalekomorskich i usług rybackich Odra podzieliło pomieszczenia w hotelu i sprzedało je swoim pracownikom. W budynkach przy ulicy Sołtana niektórzy mieszkają tu już od początku lat osiemdziesiątych. W dwa tysiące czwartym roku teren został objęty planem zagospodarowania przestrzennego, według którego są to tereny przemysłowe bez funkcji mieszkalnej. Jednak mieszka tu ponad sto osób, które mają swoje adresy i płacą podatki od nieruchomości, a także rachunki za prąd. Z roku na rok mieszka się tu jednak coraz gorzej, właśnie ze względu na rozwój portu. I to właśnie Zarząd Morskich Portów Szczecin-Świnoujście, zdaniem władz miasta, mógłby rozwiązać tę sprawę.
To jest takie sztuczne, taka sztuczna dyskusja, troszkę absurdalna, żeby państwo tam mieszkali w tych uciążliwych warunkach, a z drugiej strony, żeby spory obszar portu jakąś strefą ochronną nagle wyłączyć z użytkowania, gdzie są przedsiębiorcy, funkcjonują, więc popadamy w jakąś paranoję. Wniosek tutaj taki, żeby zmienić plan zagospodarowania przestrzennego na funkcje mieszkalne, jest po prostu absurdalny, proszę państwa, i to każdy o tym wie. Jedynym dobrym rozwiązaniem, o którym ja z państwem kiedyś rozmawiałam, to jest takie, żeby port wykupił te tereny mieszkania i zabezpieczył mieszkania zastępcze. Samorząd może w tym uczestniczyć w jakiś sposób, jak najbardziej, nigdy przed tym nie uciekaliśmy, Można zapewnić tereny zastępcze, ale port musi to zrobić. I uważam, że tutaj powinien być port na tej sali i naprawdę się do tego przyłożyć. A na razie to z portem jest ciężka rozmowa. Rozmawiam z wojewodą, boi się z portem rozmawiać, bo mówi, że tam, się, tam, tam po prostu się wszyscy okopali. Sorry, że skarżę, ale uważam, że ten zarząd portu źle z nami współpracuje.
Prezydent Janusz Żmurkiewicz przyznał, że zmiana planu nie wchodzi w grę, a jedynym wyjściem jest wykup gruntów przez port i zabezpieczenie działek pod domy.
Ta uchwała do tego absolutnie nie prowadzi. I to mówię po raz kolejny. Ta uchwała do tego nie prowadzi. Ta uchwała zobowiązuje mnie, żebym wydał pieniądze publiczne na coś, co, co nie ma żadnego, żadnych szans do, do, do realizacji celu. Bo celem jest, myślę, państwa radnych i tych państwa mieszkańców, żeby im poprawić warunki życia. A te warunki życia możemy wyłącznie poprawić, nie likwidując port wokół, bo to jest niemożliwe, tylko pomóc im, żeby mogli zamieszkać gdzieś indziej. Ja rozmawiałem dzisiaj czy wczoraj z panią prezes Euroterminalu i mówi, że nie rozmawiała z państwem jeszcze. Nie wiem, może wprowadza mnie w błąd, ale mówiła, że z państwem nie rozmawiała, chętnie by się spotkała, usłyszała, chciałaby usłyszeć, co, jakie są państwa oczekiwania, co można może zrobić już dzisiaj, żeby dzisiaj poprawić warunki, dzisiaj, a co zrobić jutro, żeby rozwiązać problem. I taka deklaracja ze strony pani prezes Buławy była. Jeżeli rzeczywiście chcemy, chcemy ludziom pomóc do rozwiązania tego problemu, bo pójście w, te, w kierunku tego przyjęcia tego projektu uchwały, powiem tak, będziemy dyskutować i pisać pisma do wyborów, a to jest, policzyłem ile to jest głosów, sto trzydzieści cztery. sto trzydzieści cztery osoby dorosłe mieszkają tam właśnie w, ty, w, tym, w, ty, w tych obiektach. No i, i, a po wyborach powiemy, że problem jest nie do rozwiązania. Idźmy w kierunku, proszę Państwa, idźmy w kierunku rzeczywiście działań, które mają tym ludziom pomóc. Ta pomoc to nie jest, wierzcie mi, zmiana planu. Jeżeli idziemy w kierunku zmiany planu, to ich oszukujemy. Oszukujemy ich, mówiąc, my wam to załatwimy.
Wszyscy zgodnie podkreślali, że chcą pomóc mieszkańcom ulic Sołtana i Ludzi Morza. Jednak najwięcej kontrowersji wzbudził zapis w petycji o zmianie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego.
Zarekomendowanie panu prezydentowi, żeby spotykał, spotkał się z innymi podmiotami, które mają też interes w tym, żeby ten problem rozwiąza- został rozwiązany, jest dzisiaj jak najbardziej właściwa i uzasadnia e, zasad, zasadność uznania tej petycji. E, Bezdyskusyjne w zasadzie jest uznanie odpowiedzialności za, zarówno miasta, jak i Skarbu Państwa i jego następców, reprezentowanych obecnie przez Zarząd Morskich Portów Szczecin-Świnoujście, ale być może i podmioty, które dzierżawią tam na tym terenie, będą zainteresowane rozwiązaniem tego problemu. Przede wszystkim przed mieszkańcami. Przed mieszkańcami, którzy stali się ofiarą całego tego kilkudziesięcioletniego zamieszania, którzy w wyniku błędów i zaniedbań em, polegających na braku utrwalenia w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego funkcji mieszkaniowej oraz dopuszczenie do łamania konstytucyjnych praw i do ochrony wolności i życia w przyjaznym, zdrowym i bezpiecznym środowisku, o który wystąpili, a mieszkańcy mogą w związku z tym ponieść teraz realne i mierzalne straty finansowe. Realne straty finansowe i ograniczenia rozwojowe ponoszą również firmy prywatne i spółki kapitałowe, które prowadzą na przedmiotowym terenie działalność gospodarczą ograniczaną niezbędną ochroną środowiskową, jaka powinna podlegać osiedla mieszkaniowe. Dobitnie powiedział nam o tym dzisiaj mail od pana Czajki, również to, co powiedział pan prezydent, że rozmawiał z panią prezes Euroterminalu, są zainteresowani współpracą, są zainteresowani. Umożliwmy im to. Ponieważ prawo nie działa wstecz, nie można obecnie dokonywać oceny sytuacji prawnej poprzez dokumenty, które obowiązywały po dacie faktycznej sprzedaży nieruchomości na rzecz każdego właściciela. Sytuacja prawna mieszkańców i przedsiębiorców jest trudna, ale nie beznadziejna. Przy założeniu dobrej woli każdej ze stron istnieje bowiem możliwość znalezienia rozwiązań kompromisowych, które mogą polegać między innymi właśnie na przesiedleniu mieszkańców w inne miejsca, na wypracowanych wspólnie warunkach zakładających na przykład akceptowalną partycypację finansową każdej ze stron, o czym również mówili tutaj przedstawiciele organu wykonawczego, lub wypłacaniu godnych rekompensat.
Wydawało się, że jesteśmy już w ogródku, że witamy się z gąską i że jesteśmy w stanie pomóc mieszkańcom, bo ta pomoc im się należy, bo jest problem i problem ten trzeba rozwiązać. Natomiast radni, rada działa w granicach prawa. I wszystkie tutaj te, te, ta, ta wielka praca, którą, którą wykonała Komisja Skarg i, i Petycji, ten materiał dowodowy, który został przygotowany, no, pełne, pełne nasze uznanie. Wydawało się, że da podstawy do podjęcia decyzji radnym, która pozwoli pomóc mieszkańcom rozwiązać problem. Niestety obawiam się, obawiam się i podzielam te obawy tutaj i prezydenta, i, i, i organu wykonawczego, że to tylko przedłuży sprawę, że robi złudne nadzieje dla mieszkańców, bo najprawdopodobniej uchwała ta zostanie uchylona przez nadzór wojewody.
Ostatecznie petycję mieszkańców poparło jedenastu radnych, trzech wstrzymało się od głosu, a trzech było przeciw. Radny Prawa i Sprawiedliwości Andrzej Mrozek, chociaż był obecny przez całą dyskusję, to jednak opuścił salę obrad przed głosowaniem, aby wrócić tuż po nim.